To jest taki bardzo ostry teren i trzeba teraz z niego zejść. I że w ogóle tak strasznie jest nisko. No, ja, tam jest tak wysoko, tam jest Śnieżka, tam jest taka mała dolinka i ona tam się ciągnie, że do Karpacza niby tam na dole. O, o tam.
Tu jesteśmy my. Hello. Ja i Zuzia.
Nie wiem, kto to jest. W każdym bądź razie ja jestem tutaj.
Jestem my.
I tu trzeba schodzić po takich kamolach. I to jest takie, no...
Ale to jest zajebiste, men.
To jest takie trochę trudne. I się można rozpierdolić tutaj. Najlepszy to jest szlak dla takich starszych osób. Takich pod osiemdziesiątkę z dwoma krykami. O, takie to jest. <laughs>
Nie bój się, Zuzia. Ale możesz w tym filmie powiedzieć, kochanie, że Zuzanka zajebiście daje radę.
Tak, ten pies skacze, bo się nażarł.
I że jest zajebisty, tak?
Jest zajebisty, tak.
Jakiego pancia?
Jego pancia. Jego pancia pomacha mi tu. Pokażę suta.
E, tu jest jeden, a tu jest drugi.
Dobrze, idziemy dalej. O, tu jak super widać, jak się wznosi mgła, czy chmury, czy ten dym, co sztuczny jest robiony.
Tak, bo oni tam ten dym produkują i ten dym idzie do góry. Mamusiu i tatusiu.
Dymiarki pracują
Tak, tak. Małe Chi-
Świetne, świetne, świetne
pełną parą.
małe, e, tak, małe Chińczyki.
zdjęcia będą, świetne. <laughs> Świetne zdjęcia będą, świetne. Nic nie widać, super jest. Bomba, bomba.